Siemaneczko, ziomeczki, to ja was Zybcyś i dzisiaj mam dla was malusieńkiego vloga, w którym mówię o moim wyjeździe do Anglii, plus jeszcze jednej serii, która chcę wam dzisiaj zapowiedzieć. Okej, dla osób, które na przykład nie chcą na przykład słuchać, jak mówię o Anglii, o moim wyjeździe, to już możecie sobie przeskoczyć gdzieś tak za połowę filmu i szukać momentu, kiedy zacznę mówić o nowej serii. No to do roboty, zaczynajmy mówić. Siedzę sobie dzisiaj na kanapie spokojnie i wybaczcie, ja mam tutaj kakao angielskie, z Anglii przywiezione. No, trochę się różni od tego naszego polskiego smakiem. Okej. Wybaczcie, że piję właśnie kakao na nagraniu, ale kamerka będzie ustawiona gdzieś na środku widoku i będziecie widzieć normalnie godzinę i datę. Dzisiaj jest 28. Okej, to ja wam zacznę mówić o Anglii. Właśnie wyjechałem do Anglii. Pojechałem do Anglii, aby odwiedzić dwójkę. No i moją ciocię i moją kuzynkę. No i właśnie leciałem do Bristolu z Gdańska. No i jak już wylądowaliśmy, no to pierwszy dzień zbytnio tam nie pamiętam, co się działo. A, chyba mieliśmy tam spacer malutki po okolicy, ale nie w Bristolu byłem, tylko właśnie samolot miałem do Bristolu, ale właśnie poleciałem do Bristolu, ale miejsce, gdzie miałem stacjonować, to było w Chepstow. To jest nie wiem, pół godziny, godziny drogi od Bristolu. No zaraz nas będzie.
No okej. Pokażę wam tutaj, jak wygląda droga z Bristolu do Chepstow. Bristol. Wyznacz trasę do A. Chepstow. No i tutaj możecie sobie zauważyć, ja jechałem tu trasą, gdzie teraz trzymam kursor, bo to tak naprawdę jest najlepsza według mnie trasa, bo tutaj się wyjeżdża na ogromny most, przejeżdża się nad rzeką Severn. Severn. Nie umiem wypowiedzieć na tej nazwy zbytnio. Później jedzie się właśnie autostradą już potężną. No i później się zjeżdża i tak pomiędzy takimi potężnymi klifami do Bristolu. Okej. Trzymaj mapko. Okej. I ja już siadam tu. Łapię za kakao. I opowiadam dalej. Właśnie w Chepstow mieliśmy takie małe zapoznanie się z okolicami, czyli pochodzić po mieście, po miasteczku. Powiem wam, to jest trochę mniejsze od Koszalina. I właśnie to był chyba czwartek? Tak, chyba czwartek. I właśnie w czwartek chodziliśmy po mieście. W piątek chyba też chodziliśmy. W sobotę. Nie pamiętam, co było zbytnio w sobotę, ale w niedzielę pamiętam najbardziej, bo w niedzielę pojechaliśmy do Londynu. Do Londynu.
Lub jak to chce, Londinium. Dla osób wiedzących, o co mi chodzi, łapka w górę. Okej. To co tu jeszcze? A, w Londynie chodziłem sobie z wujkiem i z moimi rodzicami. A może za 3-4 lata będę ja sam z wujkiem. Pojadę tam. Bo najprawdopodobniej za takie 3-4 lata będę się sam wybierał do Anglii. I co? No i sobie będę tam. Jak już teraz byłem w Anglii, to był mój drugi wypad do Anglii, z którego się bardzo cieszę. Wybaczcie. Bardzo się cieszę z tego powodu, że z wypadu do Londynu się bardzo cieszę, bo tam było wiele atrakcji, wiele rzeczy, do których chciałem ponownie pojechać. Czyli na przykład, co tam było? Oceanarium potężne. W Londynie, jak się przejdzie przez Tamizę, to jest potężny oceanarium, tam gdzie jest takie diabelski młyn, czyli London Eye, londyńskie oko. I tam byłem, tylko że to było pod koniec już wycieczki do Londynu. Ile to już trwa? 8 minut na pieprz. O kurde. No dobra. Co by wam jeszcze powiedzieć? A, że właśnie tam w Londynie chodziłem wzdłuż Tamizy. No i było fajnie, fajnie. Było dużo ciekawych rzeczy. I na przykład była jedna rzecz, do której pierwszy raz mogłem wejść. Udało mi się wejść. Nie miałem z kim. Udało mi się wejść na pokład, zobaczcie, na pokład potężnego krążownika? Nie, pancernika lekkiego brytyjskiego Belfastu.
No, powiem wrażenie ogromne, jak się na niego wchodzi, bo on, jak się idzie na brzegu, to on się wydaje taki malutki, ale jak już się na niego wejdzie albo podejdzie do niego bliżej, to już widać, że on jest niezbyt mały. On ma chyba 100 metrów długości, no jakoś tak. Jeżeli się pomyliłem, to możecie mnie poprawiać. Okej, co tam jeszcze? A, Belfast. Na Belfastie trochę pochodziłem, bo tam było chyba prawie 2,5 godziny. I co? A, pod koniec całego wypadu do Londynu, jak to moi rodzice chcieli, musieliśmy pójść do restauracji chińskiej. Nie wiem czemu, ale tam mi jedna rzecz zasmakowała bardzo. Sajgonki. Pierwszy raz jadłem sajgonki. Zasmakowały mi, chociaż gdyby były mięsne, to bym chyba bardziej wybrał. Chyba że to były akurat wegetariańskie. Jeszcze łyk. Okej. No to chyba już tak nie będę wam zbytnio głowy zawracał moim wyjazdem, ale jeżeli ktoś wytrwał lub przeskoczył do tego momentu, ma już informację ode mnie, że 29 sierpnia, tak? To nawet nie pamiętam, jaki to miesiąc. No, 28 sierpnia, czyli w tym miesiącu jutro, już nawet 29, już jutro, zostaje otworzony nowy taki, jak to się nazywa, nowy serwer od osoby, która ma kanał pod nazwą Drawlercaster. Jeżeli ktoś wie, to jeżeli ktoś będzie właśnie grał na nim, a jest moim widzem, to zapraszam, może śmiało mnie szukać, tylko nie zabijać.
Ale wziąć i na przykład porozmawiać ze mną na czacie, prawda? Czy na czacie? Ale jeżeli będzie możliwość prywatnych, no, na przykład, jak to się nazywa, prywatnych wiadomości, to bo ja wiem, jak będę chciał, to będę mógł ze mną pisać. No i tam będzie mojej survival i właśnie tam będzie mnie można spotkać i właśnie z tego serwera będą się pojawiać u mnie filmy, odcinki. Tak, i już nie będzie normalnego Minecrafta, tylko będzie Minecraft na modach. No, chyba już zdradziłem wam tytuł właśnie całej tej serii, ale co tam. Taki tytuł, taka informacja. Myślałem, że mało kto dla kogo to jest ważne, ale pamiętajcie, że będzie mnie można tam znaleźć najprawdopodobniej. I ja będę właśnie jutro wyczekiwał, bo to jest chyba 18. No, o 18 zaczyna się kolejny sezon plus otwarcie serwera. I właśnie na ten serwer dla widzów, to będzie dla youtuberów i dla widzów, ale youtuberów tych, którzy już tam grali od początku, czyli na przykład Rollercaster, Kajko i inni. Dla tych. Normalnie będzie można na tym serwerze dla widzów nagrywać, tylko chyba to jest na wersję 1.6.4, jeżeli się nie pomyliłem. Ale bardzo Was zapraszam, możecie sobie już zacząć ściągać Minecrafty. No i czekać tylko do piątku, do jutra, do 18. I wtedy spróbować wejść i może mnie poszukać. Ja będę musiał zmienić na inny nick, bo tu mam wprowadzony błędny trochę. I Przed live'em szybko spróbuję wstawić wam vloga, w którym będzie informacja, jak nazywam się. I to wtedy wyślę wam szybko i będziecie mieli informację. Ok, a więc dzięki ziomeczki za ten vlog, na który mogłem was zaprosić i obejrzeliście. Chyba że ktoś stwierdzi, Zybcyś, nie warto nagrywać, weź w ogóle wyjdź, zakończ działanie na YouTubie. Nie, ja chyba że już będę tak będę, no, to się mówi, tak będę, można powiedzieć, w dupie i będę miał pod każdym filmem zamiast łapek w górę to łapki w dół i same hejty, to wtedy najprawdopodobniej sorry, koniec, dziękuję i kończymy. No, a tak to dzisiaj chciałabym w tym vlogu wam podziękować, że jesteście. No już chyba jest prawie 10 subów. No może jak będzie 100, to będą jakieś może plany, jakieś konkursik albo coś. Nie wiem, nie zdradzam, to dopiero jak wy zrobicie, to wtedy dopiero się dowiecie. Znaczy, no, dobra, powiem wam, jak to będzie. Najpierw jedna rzecz powstanie na 100 widzów, później na 1000, później na 5, na 10, na 100, 500, może 600, no i już abstrahując milion, ale wątpię, abym nawet dobił do tych 100 tysięcy. Ale bardzo chciałbym was poprosić, abyście, jak chcecie, możecie udostępnić ten filmik, dać łapkę w górę, jak wam się nie podobało, to najwyżej łapkę w dół. No i co tam jeszcze? A, no i piszcie, czy wam się podobało, czy nie. Jakie wy macie niki, najprawdopodobniej będziecie tam grać. No i pamiętajcie, możecie zasubskrybować, powiedzieć innym, rozpowszechnić trochę. I Chciałbym wam podziękować, że jesteście. No i siemaneczko.